Okej, witam was w kolejnym odcinku Indie Game Simulator, Simulatora. Eee, przyznam, że jestem umiarkowanie uradowany. <laughs> Gdyż, ponieważ jak widzicie, jesteśmy już w menu tutaj tworzenia gry, tak? Czyli to nie jest do końca przypadek. Eee, I rozpocząłem nagranie bez dźwięku, więc trochę czasu się zmarnowało niefortunnie. Okej, jaki mam plan na dzisiaj? Eee, tak, dźwięk w ogóle jakby zmora tej serii. W poprzednim odcinku coś się skaszeniło i mieliśmy dwie ścieżki w jednej, to znaczy, że mikrofon zebrał niefortunnie ścieżkę... Ojoj, kolce są drogie. Mikrofon niefortunnie zebrał ścieżkę z komputera, słuchawek prawdopodobnie. I przez to ten dźwięk był troszkę taki nach, najdelikatniej mówiąc. Ale dobrze, nie ma, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, nie przeskoczymy tego. Niefortunnie. Eee, Okej, dużo tajsów tutaj trzeba rzucić, około sześćdziesięciu z tego co pamiętam, jeśli ta porada to była w miarę prawidłowa. Eee, tutaj, czy chcemy coś jeszcze? Tutaj by się przydało to zabudować jakoś magicznie, prawda? Żeby tutaj nam nic nie przebiegło. Jakoś sprytnie, to też jakby nam może dać już miejsce, w którym się może znaleźć e, nasz skarbek. Spróbujmy. E, te kolce, już jedne te kolce mamy. Chmurek jeszcze nie daliśmy. Chmurki też nie mogły przydatne. O, znikające. Aha, tylko to jest ten dylemat, że chyba to nie zniknie w takim przypadku. To jest drogie i super, nie? Ale, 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 ale to może nie zniknąć faktycznie. Okej, okay. Takie, żeby trosz, troszkę sobie urozmaicić, prawda? Dajmy tutaj kolce. Tutaj możemy dać kolce jeszcze, tak żeby się jeszcze nie, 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 nie przepłacić ewentualnie. Chociaż może właśnie to, to chodzi. Chociaż co, co jeśli będziemy na minusie? Ho, ho, ho. Nie, to na minusie byśmy chyba nie chcieli być jednak. Tutaj trzeba będzie w takim przypadku dać sobie, załóżmy sobie, że tą chmurkę, tę chmurkę, przepraszam. I co może, tak żeby się nie nudziło, to coś takiego, trampolinę, żebyśmy mieli trochę dynamiki jazdy. I teraz powiedzcie mi jedną rzecz, czy kiedykolwiek będą znikały te, czy potrzebuję przełącznika? Nie, dobra, potrzebuję chyba przełącznika na szczęście. Okej, dobra, to ten jakby, a nie, chyba nie wspomniałem tak dwóch rzeczy dosyć ważnych, mianowicie, że teraz bardzo, ale to bardzo chętnie bym sobie pozbierał na backgroundy, żeby w końcu móc sobie tło edytować te dwadzieścia pięć tysiaczków. Chociaż wydaje mi się, że powinno to przyjść w sposób naturalny i niejako ta gra, którą robimy teraz, będzie takim testem. Czy na małej grze w ogóle, tak, po z budżetem dwa i pół tysiąca jesteśmy dalej w stanie zarabiać? Czy tutaj jakby mm, jest wymagany taki model rozrostowy, że wszystkie gry muszą być coraz większe i w każdej grze musi pojawić coś nowego? Mam troszkę nadzieję, że nie, ale wiecie jak to jest, nie?
Różnie bywa niestety. Ok, na pewno będziemy mieli tutaj mało bloczków. Oczywiście zaraz jeszcze dodamy, prawda? No nie, nie, nie oszukujmy się. Eee, czy jest tu jakiś sensowny powód, żebym mógł sobie tutaj doskakiwać? Hmm. Okej, jak sobie dam tutaj chmurkę, no bo chmurki są fajne, tak? Eee, co tu jeszcze mogę dodać? Oczywiście tutaj jakby no takie cudawianki pomarańcze, prawda? Ty zaśpiewasz, ja zatańczę. Tutaj możemy sobie dodać coś takiego, żeby było trochę ładniej. Eee, stąd tu chyba będziemy w stanie skoczyć na szczęście. Tutaj możemy sobie lecieć, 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 lecieć. Tutaj brakuje jakiegoś urozmaicenia. Hmm. No i bloczków oczywiście. Tak, to żeby przypadkiem nikt nie, nie wymyślił sobie, że możemy tak o, sobie to zostawić. Ok, tutaj też nic nie pogrubimy. Będzie mało tajców na pewno. Na pewno będzie za mało... Hmm, za mało ścianek, to może tutaj po prostu coś, coś... Aha, tutaj, tutaj to nie. Tutaj coś dodał w takim przypadku. I co, tak? Tak sobie przyjąłem, żeby trochę ciężej było na tym skakać. No dobra. Hmm. Tutaj dajmy te kolce. W takim przypadku niech to jakoś tam sobie jeździ. To ja się boję, że jak dodam... E, nie, tutaj to nie. E, jakbym dodał tutaj jeszcze klocek, czy to nie będzie troszkę za ciężkie do zrobienia? Hmm. Mam nadzieję, że nie. No więc spróbujmy sobie szczęścia. Ok, potrzebuję sześćdziesięciu bloków. Tutaj też możemy coś dorzucić. Eee, czy tutaj chcemy jeszcze jakieś podwyższenie mieć? Przyznam, że nie bardzo <laughs> chyba. Tak naprawdę. Tutaj możemy sobie taki buforek jeszcze dorobić, ewentualnie, żeby coś się działo, żeby coś wyglądało, prawda? W taki sposób, że jeśli już, już tutaj spadniemy, no to jest po ptokach. Eee, tutaj byśmy chcieli kolejną trampolinę? Jako takie wyjście awaryjne? W sumie dajmy, czemu by nie. To i tak z niej nie skorzysta na szczęście. Dobra, ee, tutaj możemy dodać jeszcze jeden blok. Dobra, co nam powie w ogóle z Sykotem? Mhm. Okej, sto dolców, myślę, że jak najbardziej. dwadzieścia cztery obiekty. Ho, ho, ho. Dobra, do, dobry gracz, e, very unique. Nie, nie, nie przetestowane. dwadzieścia cztery obiekty powiadacie. Ho, ho, ho. Gdzie tutaj można dać dwadzieścia cztery obiekty jeszcze? O, to jest pytanie. Wiecie, no jeden może być tutaj, też mam dwadzieścia trzy. <laughs> Powiedzmy, że dwadzieścia dwa. <laughs> dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście. Tak, to tutaj przejście będzie bardzo ciężkie. osiemnaście niechaj będzie. siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, oj, trzynaście, dwanaście. E, tak to nie. Ach, pochrzaniło mi się. Hmm. I co teraz, nie, moi <laughs> drodzy parafianie? Co z tym można tutaj zrobić? E, tutaj możemy dodać jeszcze taki bloczek. No teoretycznie możemy. Czemu by nie? Pytanie, czy tutaj jesteśmy w stanie skoczyć, nie? Ale to nadal będzie za mało, jeśli dobrze myślę. Mhm. <laughs> Bo tutaj oczywiście możemy sobie zrobić coś takiego, że przełaj przeskokami. Tutaj możemy jeszcze tak prewencyjnie rzucić to, żeby jakaś tam nutka niebezpieczeństwa sobie skoczyła. Okej, nie wydaje mi się, żebym jeszcze dwadzieścia cztery zrobił. Okej, rzućmy jeszcze sto dolców. Uuu. pięć obiektów. pięć obiektów i możemy wydawać, tak? Sobie to możemy zrobić to w bardzo prozaiczny sposób chyba. W tym sensie, że raz, dwa, tego chyba się nie liczy jako trzy. Niestety. Ale mamy jeszcze trzy obiekty do wrzucenia. Hmm. To tutaj bez sensu. Hmm. Tutaj też już tego bardzo nie zrobimy, nie? Eee, możemy po prostu to przerzucić. Tak, o jedno dalej. To jest myśl. To jest myśl. Możemy po prostu tutaj to przerzucić odrobinkę dalej i liczyć na to, że się nie zepsuje. Eee, będzie mi przykro, jeśli coś, coś tutaj skrzynia z matematyką. Okej, to, to powinno być tak już zrobione, nie? Okej, dwa i pół tysiąca, Larventure. Ta gra dziwnie wygląda. Byłoby mi bardzo przykro, gdyby się okazało, że tutaj na przykład czegoś brakuje w niej. Eee, Okej, dajmy dla świętego spokoju tutaj. Tak, ten pierścionek. Może tutaj Dangera jeszcze dajmy w takim przypadku. No dobra. Spróbujmy szczęścia, nie? Czy w ogóle to jest grywalne? Larsventure! Straszne to jest. <laughs> Jeszcze raz. Okej, tutaj też może się pojawić malusieńki problem. No i to już wlazłem troszkę sam. Okej, to jest Larsventure Mini, tak, czyli gierka powiedzmy, no nie chcę, nie chcę być na handheldy, ale Ale gierka, która ma być mniejsza, która też ma dawać zabawę, fun. Ale też, jakby to powiedzieć, dawać jakieś szanse na przejście. Tak, mówienie i granie to jest coś, co... Jest to bardzo trudna sztuka, którą bym musiał jednak opanować. Hmm. Jak ja tam skoczyłem do cholery? No, super. Jak tam mogę w końcu wpaść? Dzień dobry, ja bym chciał przejść tę grę. Ja wiem, że ja sam to stworzyłem sobie, ale tak, gamedev i gamedevom stworzyli tę grę. W sumie, uh, uh, tutaj nie było żadnych ciekawostek merytorycznych jak na razie. To może być mały problem. Mm, nie zdążyłem. Dobra, okej, nie wpadłem w to, super. Tutaj możemy z rajdem. Dobra, na szczęście, nie? O, zblokowały się, super. Jeszcze lepiej dla mnie. Okej, tutaj coś się stało dziwnego z tą trampoliną, ale... <laughs> Jak piłeczka ping-pongowa. Nie o to mi chodziło. Jeśli ktoś o to pytał. Eee. O, tam gwiazdka w ogóle się pojawiała w lewym górnym rogu. Takie co, że noted jednak? No nie, no <laughs> wepchnął mnie. Aj, się sam ładowałem. Dobra, minuta ciszy, żeby to przejść. Dwie. <laughs> Okej, minutka będzie... Jeśli nie przejdę tego w minutę, to spróbuję to po prostu wyciąć. Okej, już, chmurka, spokojnie, nie denerwuj się. Okej, to ma na tyle swój urok, że tam się faktycznie czasami zbuguje. Tak jak moja, tak jak mój refleks, dokładnie. No nie chciałem spadać z tego, zdecydowanie. Okej, tam te zbugowane dwie rzeczy, no wyglądają dziwnie, ale niechaj sobie będą zbugowane. Okej. Okay. Hmm. Czemu ten odruch? Catch right, hop. Zapachniało borderlandsami. Eee, trzeba się tam hamować, naprawdę trzeba się hamować. A czas leci. Uff. Okej. Ja już nie chcę. <laughs> Ja już nie chcę. To było moje pełne skupienie. Ja już chcę to wydać. Mam, mam nadzieję, że to będzie dobra gra. Chciałbym teraz kupić sobie jak największą liczbę fanów. To znaczy Larsventure wydamy za pięć dolców, nawet jeśli byśmy mieli być stratni. Mam taką nadzieję, że się uda. Tak, no to będzie taki zabieg marketingowy, no niestety. Jak tam z wynikami? Na zielono pro... Ojej, rating sześćdziesiąt siedem.
Liczyłem siedemdziesiąt chociaż. Okej, no zawsze jakiś profit, ale no to, to nie jest największy profit świata niestety. Okej, no to jesteśmy... Fun tylko siedemdziesiąt procent, naprawdę? Okej, skala też jest całkiem w porządku. Pytanie, jak zwiększyć gameplay? Hmm, może po prostu, to jest pytanie, nie? Czy to jakieś przejście procentowe mapki? No to jakoś daje. Okej, mamy trochę fanów nowych. To jest już w porządku w zasadzie. E, no dobra, no to co, no zagrajmy po prostu. To co oni tam mają? Dream Gear. O, ale ładny skurwiel. Przepraszam, squirrel, przepraszam. <gasps> Oh no! Dobra, tak sobie uświadomiłem po pierwszym dotknięciu tego bloczku, że on to się już rozwali. Zaraz. Dlaczego tutaj śmierć bohatera jest oznaczona przez... Czekajcie, co by pójść na dół po prostu? Bardzo ładny squirrel. Że wiewiórka. Hmm, za wysoko troszkę. Ale tędy też się na pewno da przejść. Albo i nie. O. Na pewno jest to cięższa trasa. Ej! To już klikałem. No tak zakładam, że tutaj po prostu był problem natury, żeby tu nie spaść tylko na coś pokroju. Hmm. Dobra, okej. I tutaj wystarczy nie spaść na to. Prawda? Tak. A, kolce, czyli nie squirrel. Znaczy skurwiel, przepraszam. A, brakuje tutaj ciekawostek. A squirrel, jego wymowa, ta wyjątkowa, dostała mi z pewnego znanego kanału YouTube'owego. Pewnie znacie. Okej, czy chcemy kamerę? No to jest pytanie. Myślę, że nie. Blue Tile, okej, kolejne, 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 żeby iść w oryginalność, nie. Będziemy Larsventure sobie niszczyć, męczyć i tak dalej. Lars jest bardzo medialną tutaj postacią. Okej, spróbujmy poszaleć troszkę. Okej, wiem, że potrzebuję dużo brików, tak? To już nauczenie doświadczeniem. Czy jesteśmy tylko w dolnym rogu? Nie, nie jesteśmy w dolnym rogu. Spróbujmy sobie tutaj narypać po prostu podwójne ściany. Tak, no bo to może się faktycznie jakoś tak estetycznie podobać i chyba też w tej grze z bossem, takie mam wrażenie, że tam też były takie troszkę double, double borders, można to chyba nazwać. Załóżmy. Ok, to żeby nie poszaleć troszkę za bardzo. Yy. Dodajmy sobie może o tu jakie, ale takie słoneczko w takim przypadku. Tak, żebyśmy też się nie, nie wykosztowali tak do końca, końca. Yy, Okej, to będzie brzydko wyglądało. Tak, to, to tak nie róbmy w takim przypadku. Mhm, tutaj możemy sobie jeszcze ziemią. Oczywiście brakuje narzędzi, które by tam zrobiły to za nas, prawda? No ale wiecie, nie ma wszystkiego, prawda?
Okej, czy tutaj będzie coś, co może w jakiś, w jakiś sposób być innowacyjne? Oprócz naszej jakby chęci zysku. Znaczy, to chyba nie jest innowacja. Chociaż w tych czasach. Hmm. W takich momentach przychodzi jakby na myśl to, że w zasadzie Pongo, którego znamy, został skonstruowany jako demko na rozmowę o pracę do Apple'a. Troszkę przypał. No okej, teraz mogę przekręcić, że to nie był Apple. Ale nadal bawi, że nawet coś tak genialnego, co zostało z nami na lata, po prostu powstało przy okazji teoretycznie czegoś większego. Okej, e, chcemy zmieniać? Nie, myślę, że oni jednak gratyfikują to, że jakby standardowo sobie zaczynamy tutaj. W związku z czym, i, chociaż nie, lewy dolny róg to jest dobre miejsce na, na skrzynkę. Trzymajmy się tego. Eee, nie bez powodu pewnie wszystkie gry, które jak dotąd tutaj widzieliśmy, się na tym opierały. To może my się oprzyjmy. Ok, siedemset dwadzieścia za grafikę. Myślę, że tutaj będziemy powoli kończyć kwestię graficzną. E, tutaj też możemy sobie jakiegoś takiego dzyndzla dać, prawda? Choć przypadkiem za łatwo nie, nie dało się spaść czy, czy cokolwiek. E, kolce obok? Nie, nie, nie bądźmy aż tacy chamscy. E, tutaj niechaj będzie jakaś imitacja nędza jaskini, prawda? Tu też lubię robić takie rzeczy jak tutaj. To znaczy, że mam po prostu jakby taki spad ładny. Okej, to dobra, okej, no dobra, no to troszkę jeszcze podbiłem cenę. Eee, tą zabawą, ale... Okej, co tu możemy robić? Lars poprzednim razem nie pamiętam, gdzie trafił, ale mamy tutaj kolce do przeskoczenia. Myślę, że kolce do przeskoczenia są super rzeczą. I myślę, że potrzebują one trampoliny, żebym w ogóle był w stanie to przeskoczyć tutaj. Tak, żeby dać sobie stąd tam. Tak, takie, taką, takie mam dziwne wrażenie i tak dalej. Eee, tutaj nie wiem, czy mi to bardziej nie zaszkodzi niż pomoże. Mogę w to zagrać? <laughs> Tak myślałem. Okej, nie powinienem się cieszyć ze śmierci swojego bohatera. Och, Lars. Okej, to, to było fajne. Eee, nie, chciałbym wyjść. <laughs> To było fajne, ale nie pokazuj tego więcej. Dobra, nie, no może tak to nie. Mm, no tutaj możemy sobie coś wyskoczyć na przykład. Tutaj dalej mogą być na przykład takie trzy, trzy spajki nad tymi spajkami. Ja lubię chmurki, one są fajne. Tylko, że, aha, tylko że z chmurkami jest ten dylemat. Czekajcie, tu, to tutaj spajki jednak nie. Eee, że chmurki, chmurki, chmurki. Czasami się psują, czasami one coś psują. To to też miejscami jest irytujące niestety. Ok, jakbym tutaj dał jeszcze kolec, a tutaj trampolinę, to on, on będzie podskakiwał na niej, prawda? Takie mam dziwne wrażenie. Mhm. Ja oczywiście po pierwszym przejściu tutaj. Eee, to też raz troszkę ograniczę z czasem, ale...
Ok, tutaj będzie sobie ten kolos poskakiwał, w związku z tym tutaj byśmy, z czym byśmy tutaj pewnie chcieli mieć taki podskocznik. A, i tam będzie trzeba się jakoś dostać magicznie i szybko. Czy chcemy jeszcze mieć wyższe tutaj te drabinki? Możemy chcieć. E, Okej, ale to nie musimy chcieć jakby od razu tak za tak duże pieniądze. Mie- mieć to podskoczenie tam. E, <laughs> Okej, długi tunel do spadania, to, to się zdarza ludziom. Okej, co tu, czym tutaj możemy się jeszcze pomęczyć? E, góra, dół to pewnie nie, żeby się nie, nie, nie pokrzywdzić jakoś specjalnie. E, to może być tutaj fajne. Jak doskoczymy tutaj, to tutaj też trampolinę, żeby dodać troszkę dynamiki. Ok, tutaj mamy jakieś dynamikę, ale to potrzebujemy już jakieś punktu do odbicia się, prawda? E, kolejna trampolina. No dobra, jeszcze niech będzie możliwość skoczenia z tej trampoliny tutaj. Pamiętajmy, że gracz już nie musi pamiętać o tym, prawda, że tutaj akurat... Ha, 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 ha. Że tutaj jest ten klucz, ale dobra, nie mam żadnego klucza i tym podobnych, nie? No nie, niefortunnie. Okej, to te spajki już mamy do przeskoczenia. To jest ważne. To też możemy sobie tutaj dać, tak, żeby trochę się lepiej czuć. Eee, łamiących klocków nie mamy. Spajka mamy, tych, o, góra dół, faktycznie nie mamy tych niebezpiecznych. To ja dodajmy tutaj, drugie tutaj, bo ktoś ewentualnie chciał w to wpaść, prawda? Żeby nie było, że nie ma niebezpieczeństwa, tutaj też się może przydać. Eee, tak, dla pewnej odmiany i niszczenia estetyki, to też może być całkiem fajne. Okej, tutaj mi się przyda taka tuba, która nam pozwoli na przykład wejść sobie tu. Mhm, że tutaj sobie wchodzimy, potem taki epicko przechodzimy sobie tam dalej. To by mogło być w porządku. Eee... <clears throat> A razem z takimi zasiekami. Tylko pytanko, jak się tam chcemy dostać, albo możemy w sumie dostać. Okej, to może tutaj po prostu tak, żeby trochę na bogaciej to wyglądało. To stąd chcemy przeskoczyć tutaj. Ta chmurka nam przeszkadza, no bo tutaj też będzie spadek, o którym nie pamiętamy. Aj, czekajcie, to trzeba zmienić. To, to tak nie może zostać, bo tu w sumie nie wiemy, co się stanie z tym spajkiem później. A to może być brzemienne w skutkach niefortunnie. Okej, to co możemy tutaj? Tutaj kolejne tilesy. No, jakoś to trzeba wypełniać, prawda? Eee, <laughs> Tutaj też dobrze było sobie zrobić po prostu w takim przypadku taką ścieżkę zdrowia. Niekoniecznie tylko z kamienia, prawda? <laughs> Co by co łatwo nie było. Czy ja jestem w stanie stąd tutaj doskoczyć? Mam nadzieję, że tak. Czy jest coś, czego jeszcze nie używaliśmy tutaj? Góra, dół, zasieki, chmurka była. Dobra, nie no, chyba wszystko mniej więcej. Te zasieki były fajne. Mhm, pomęczmy się z nimi.
Ok, tutaj to nie, ale na przykład tutaj jeszcze je dać i tutaj wypatroszyć to miejsce. Tutaj jeszcze mamy jakieś takie miejsce, z którym by coś można było zrobić. Co prawda niepotrzebnie, ale można było. Ok, Larsventure. Eee, taki dziwny kopiec kreta będziemy eksplorować dzisiaj. To się zdarza. Eee, tutaj brakuje nam chmurki jeszcze. Ewidentnie, która by to wszystko nam psuła, prawda? Tak. Co by za łatwo nie było. Ok, tutaj sobie zeskoczymy, skoczymy. Tutaj też by wypadało coś jeszcze zrobić. Mam taki skos tutaj po prostu sobie damy. Trochę niebezpieczeństwa ukrytego gdzieś pod ziemią. Eee, tutaj to tak nie może zostać, jakby tak popatrzeć na to. Okej, co dwie trampoliny jeszcze może jakieś? Ile mamy? trzy dziewięćset. No dwie trampoliny to już nie, ale jedna. Tak, żeby się jeszcze nie zanudzić. Hmm, to to brzmi trochę jak plan. Okej, ale to, żeby było chociaż troszkę ładniejsze. Spróbuj może tak się do tego zamknąć. Eee, spróbujmy to przejść. Tak, no zgodnie z oczekiwaniami. Faktycznie tutaj sobie to... A nie, nie zgodnie z oczekiwaniami, bo tam to po prostu spadło, jakby nigdy nic. Hmm, obawiam się też niestety, że tutaj to przejście, nie? A, w sensie to, w jaki, jak, w jaki sposób nam pójdzie, jakie punkciki sobie zbierzemy, też będzie miało jakiś wpływ. Mniej lub <laughs> bardziej fortunny na, na nasze wyniki sprzedażowe. Wiecie, no jakby testowanie gier to też jest całkiem ważna część tego biznesu. Ok, jesteśmy chyba w miarę bezpiecznym miejscu. Ojej, tutaj można epilepsji dostać. Dokładnie o to mi nie chodziło. Uff, okej, trochę się uspokoiłem. Co to za chmurka, skąd się tu wzięła i co ja z nią mogę zrobić, nie? Nie miała być jedna chmurka czy coś? Skąd się tu wzięła? Chmurka, rurko, ty. W sensie no na pół minuty gra. Trochę straszne, ale dobra. Spróbujmy to wydać, już nawet bez analizy tego wszystkiego. Larsventure była taką marką, która ewidentnie się podobała. To wcale nie jest skok na kasę, prawda? Czy chcemy to dawać za pięć dolców? Czy za dziesięć dolców? Hmm. Zaryzykujmy i dajmy ją za dychę. To jest dobra gra, to jest droga gra. Tak, to, to nie zawsze się musi łączyć. Trochę przerażająco wygląda, błagam. Chociaż się... Uuu! Uuu! Pojawiła się, pojawiła się siódemka z przodu, ten Lars nam służy, naprawdę służy. A, tak chyba jeszcze mówiłem, ale w ogóle chyba ani razu nie pojawia się żadna ciekawostka z gier. dziesięć, u, dziesięć ka z jednej gry, jak ładnie. No, ledwo dziesięć ka. Ale okej, e, gameplay. Czy jest gameplay? To jest takie dobre pytanie. Skala, faktycznie skala. Czy ta różnorodność, różnorodność jest super? Tylko pytanie, czy to jest różnorodność e, tego, co mamy w sklepie, czy różnorodność na mapie?
Okej, odpuścisz sobie. Niezbalansowane, to prawda. Dalej nie coś jest to chmurko wstało. It's not a bug, it's a feature. Okej, mało game devowo, ale mam nadzieję, że się podobało. W ogóle nie, nie wiem, jak tam odbiór e, analityka, czekajcie. Mogę coś z tym zrobić? A, to było to. Nie wiem, jak tam odbiór z... Jak to się ładnie nazywało? A, z moją grą na chyba Replicie teraz stawioną? Kodową? Ja, ja wiem, że tam pewnie jak ktoś to już otworzył, zobaczył mnie takie oh no. <laughs> Już możemy sobie w to zagrać w zasadzie, na szybko, prawda? Tak, play. A, tu to znikające bloczki, pamiętam to. Tak, tutaj jeszcze byłem w tej grze. Tak, i to jest ten stokowy gościu. Okej, chyba tędy będzie dało radę przy... Oh no, nie <laughs> będzie ra dało rady tego przejść tutaj. No może będzie dało radę. Hmm. Nie, dobra, da radę tędy przejść, super. <laughs> Tak, da, da, ten przejść i to była ostatnia rzecz, którą zrobiłem. Super. No dobra, ale popra- poprawimy się. Spróbujmy to jeszcze raz, tak samo przejść sobie. Nie chcę, nie, nie chcę przejść trochę dalej. Halo, no, ty tam spajku jeden, ty. Idź mnie stąd. Oj. Okej, może ta druga ścieżka będzie łatwiejszą ścieżką. W takim przypadku. Pewnie tak. Zresztą ta byłaby na pewno bardziej widowiskowa. Mm, te kolce i hitboxy. Ja wiem, że to moja wina, że w nie chodzę, tak? To, to nie jest tak, że coś twórcy gry źle zrobili. Tak, to jest raczej kwestia mojego dziadkowego refleksu. Tak, w porywach do jednego ruchu. No, ojej, aha, tylko to się tutaj zburzyło. A nie, dobra. <gasps> Okej, niepotrzebnie tam doskakiwałem. No dobra, spróbuję to przejść jeszcze szybciej, jeszcze lepiej. A, już jedno cięcie było, nie chcę robić drugiego w tej grze. <laughs> To nie jest tak, że nie chce mi się montować, prawda? No bo nie montowałbym tego w ogóle, gdyby mi się tak bardzo nie chciało. Okej, chyba następny podejście po prostu on zniknie. Tak jest. Ale wiecie, dobra, udało się. Ale to jest zawsze kolejna rzecz, której można zapomnieć. Okej, w każdym razie dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że się całkiem miło tego oglądało. Coś tam z tego wnieśliście. Chociaż, to, chociaż tę ciekawostkę o Pongu. Oczywiście zapraszam do, do czytania sobie na własną rękę, bo to zawsze fajnie lepiej. No i co, miłego dzionka. Hejo!